Cześć, tutaj Krzysiek Urbaniak z Fizjotreningu. Masaż piłeczką, głównie mięśnia pośladkowego średniego, ale też trochę naprężacza powięzi szerokiej i pośladkowego wielkiego, nie należy do najprzyjemniejszych, ale ma niesamowitą moc, jeżeli chodzi o autoterapię jako samowspomaganie przy przeciążeniach. Zobacz, jak możesz sobie sam pomóc. Na początek prezentacja ćwiczenia, tak naprawdę autoterapii. Będziesz potrzebował piłki tenisowej albo takiej dedykowanej do masażu. Leżysz na boku, wspierasz się na przedramieniu i piłeczkę podkładasz powyżej krętarza większego w rejonie mięśnia pośladkowego średniego. Z przodu wspierasz się na stopie i robisz ruchy góra-dół, na boki i okrężne. To już zależy od Ciebie. Możesz też wykonać ten sam rodzaj autoterapii w staniu opartym o ścianę. I tak samo ruchy góra-dół, mogą to być też ruchy przód-tył albo okrężne. Wszystko zależy od Ciebie. Miłego masowania.